Żadna pompa ciepła nie zna prognozy pogody na dzisiejszy czy jutrzejszy wieczór. Policzę, jakie są opory przepływu po tej stronie instalacji i po tej stronie instalacji, żeby wykazać, że faktycznie do takich sytuacji bardzo często dochodzi. Pan wie, że biją dzwony, ale nie wie, w którym kościele. Drodzy Państwo, po ostatnim odcinku ukazało się kilka komentarzy osób, które określają się jako nieinstalatorzy, jak i niefachowcy. Osoby te stwierdziły, że informacje, które przekazałem, nie do końca są logiczne i oczywiste, że na zdrowy rozsądek nie spina im się to, co tłumaczyłem. Dlatego dziękuję za te komentarze. Postanowiłem nakręcić dzisiejszy odcinek i te wszystkie wątpliwości Państwa rozwiać. Żeby budować układy prawidłowo pracujące z pompami ciepła, nie wystarczy tutaj zwykła logika. Należy posiadać szeroką wiedzę z techniki grzewczej i z układów hydraulicznych. Jedna z osób zwróciła uwagę na to, że zbyt szybko tłumaczyłem zagadnienie zbiorników buforowych, dlatego do niego wracam. Drodzy Państwo, z czego, jeszcze raz, z czego wynika ta różnica temperatur między zasilaniem z pompy ciepła a temperaturą wychodzącą wody na instalację grzejnikową w tym wypadku? Mamy tutaj przykład nierównomiernych przepływów po stronie bufor pompa ciepła i bufor instalacja grzejnikowa. Zobaczcie Państwo, po tej stronie mamy, jak widać, dwukrotnie większy przepływ. Czym to skutkuje? Woda o temperaturze czterdziestu stopni powraca na pompę ciepła. Pompa ciepła podgrzewa tą wodę o deltę plus dziesięć stopni Celsjusza i wychodzi nam z pompy ciepła woda o temperaturze pięćdziesięciu stopni Celsjusza. I ten układ w ten sposób pracuje. Powrót czterdzieści stopni na pompę ciepła, zasilanie pięćdziesiąt, strumień przepływu zero przecinek dziewięć metra sześciennego. W tej części zbiornika buforowego mamy napływ wody na poziomie zero przecinek dziewięć metra sześciennego. Ta część instalacji pracuje na przepływie jeden przecinek osiem metra sześciennego, dlatego woda wracająca z instalacji rozejdzie się na, na dwie części. Połowa, połowę wody popłynie w kierunku pompy ciepła, drugie połowy brakujące zero przecinek dziewięć metra sześciennego zostanie podciągnięte przez tą pompę, która ma dwukrotnie większy wydatek. Dlatego ta temperatura, która jest w tym miejscu, jest wypadkową dwóch strumieniów. Jednego strumienia o temperaturze pięćdziesięciu stopni, drugiego strumienia wody takiego samego objętościowego o temperaturze czterdziestu stopni. Po wymieszaniu ta temperatura osiąga średnią czterdzieści pięć stopni i taka temperatura płynie na naszą instalację grzejnikową. Jedna z osób nie zgadza się z tą tezą, twierdząc, że przepływ po stronie pompy ciepła będzie zawsze większy niż po stronie instalacji. Dlatego specjalnie dla Państwa policzę, jakie są opory przepływu po tej stronie instalacji i po tej stronie instalacji, żeby wykazać, że faktycznie do takich sytuacji bardzo często dochodzi. Żeby obliczyć opory instalacji, po raz kolejny skorzystam z podstawowego wzoru branży grzewczej, który jest miarodajny do wszystkich urządzeń. Mamy Wzór na zarówno moc cieplną urządzenia, jak i przepływ. Tutaj mamy wzór na moc. Jeśli znamy, jaki jest parametr przepływu, jaka jest różnica temperatury, jesteśmy w stanie oszacować, jaka jest moc urządzenia. Jak założyliśmy do naszych obliczeń, że mamy urządzenie o mocy osiem kilowatów, wobec tego po przekształceniu tego wzoru wiemy, że mamy urządzenie, chcemy określić, jakiego potrzebujemy przepływu, zakładamy jakąś deltę. Zobaczcie Państwo, strumień przepływu to się równa moc generowana przez urządzenie razy współczynnik zero przecinek osiemdziesiąt sześć podzielony przez różnicę temperatur, jaką chcemy uzyskać na zasilaniu i powrocie, czyli nasza pompa o mocy osiem kilowatów i docelowej delcie pięć stopni potrzebuje przepływu dokładnie na tym poziomie. Po tej stronie układu opory, które są generowane, to są opory na rurach, kształtkach, na armaturze, separatorze zanieczyszczeń, zaworze, zaworze trzydrogowym oraz na często pomijanym, aczkolwiek elementem generującym bardzo duży, duży opór w wymienniku płytowym w samej pompie ciepła. Do obliczeń hydraulicznych przyjąłem najczęściej spotykany układ złożony z około dwudziestu metrów bieżących rur średnicy D N dwadzieścia pięć. Opór na tych kształtkach i rurach to wyniesie około zero przecinek jeden bar, czyli dziesięć tysięcy paskali, przy tym przepływie cały czas nominalnym jeden przecinek trzydzieści osiem metra sześciennego. Kolejnym elementem będzie nasz zawór trzydrogowy, armatura przełączający z ciepłej wody na centralne. Informacje, skąd możemy zaciągnąć opory, jakie wygeneruje ten element, to jest nasz współczynnik K V. Podstawiamy współczynnik K V do wzoru, czyli V przez K V. V to jest nasz faktyczny przepływ, który wynosi w tym układzie jeden przecinek trzydzieści osiem metra sześciennego, czyli jeden przecinek trzydzieści osiem metra sześciennego, yy, podzielony przez współczynnik K V sześć. Ten wynik w kwadracie daje nam zero przecinek zero pięć bara, co daje nam kolejny opór na poziomie pięciu tysięcy paskali. Zobaczcie Państwo, zwróćcie na to uwagę, że sam zawór trzydrogowy generuje połowę tego oporu jak dwadzieścia metrów bieżących przewodów. Kolejnym elementem, który generuje duże opory z armatury, jest separator zanieczyszczeń. Pamiętacie Państwo odcinek, gdzie pokazywałem Państwu dobre i złe separatory. Przyjmę do tych obliczeń zły separator, bo zdecydowanie większa ich, ich jest ilość na rynku, czyli nasz separator ma K V na poziomie cztery i cztery, nasz strumień przepływu w dalszym ciągu wynosi jeden przecinek trzydzieści osiem metra podzieleniu, po podzieleniu przez cztery i cztery i wyciągnięciu do kwadratu. Opór na tym elemencie to mamy zero przecinek jeden bara, co daje nam dziesięć tysięcy paskali. Następnym elementem, o którym często nie myślimy, czy zapominamy, bardziej chyba nie myślimy, jest opór na samym skraplaczu, czyli elemencie wymiennika płytowego, który Państwo widzicie w pompie ciepła. Ten element wygląda tak, on generuje bardzo duże opory, to jest wymiennik płytowy typu woda, woda freon.
Opory na nim są zdecydowanie największe z wszystkich oporów elementów y, układu. Zobaczcie Państwo tą informację, jaki opór generuje taki wymiennik. Możecie Państwo odczytać w kartach producentów. Akurat w karcie producenta tego jest informacja, że opór na takim skraplaczu to jest sto czterdzieści dziewięć hektopaskali. Po przeliczeniu na paskale, czyli mnożymy przez sto, to jest czternaście tysięcy dziewięćset paskali. Jak sumujemy te wszystkie opory, które do tej pory, do tej pory obliczyliśmy, to opór na całym układzie od bufora do pompy ciepła i z powrotem wynosi trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset paskali, co daje nam zero przecinek cztery bara przy przejściu na inną jednostkę, co daje nam cztery metry słupa wody. Nasz układ przy wydatku jeden przecinek trzydzieści osiem metra sześciennego na godzinę generuje opór na poziomie zero przecinek cztery bar czy czterech metrów słupa wody. Ten punkt przeniesiemy na wykres pompy obiegowej i mamy dokładnie wysokość podnoszenia pompy cztery metry słupa. Przechodzimy do, do wydatku. Wydatek mamy jeden przecinek trzydzieści osiem i nasz punkt pracy jest dokładnie w tym miejscu. Możemy spokojnie wyznaczyć niebieską linią, jak faktycznie wygląda charakterystyka oporu naszej instalacji. Zawsze to jest parabola idąca w górę. Teraz liczymy opory po stronie domowej instalacji, czyli zbiornik buforowy i najdalszy grzejnik. Jeśli woda dopłynie do najdalszego grzejnika, to tym bardziej dopłynie do grzejnika bliższego pod względem zbiornika buforowego. Większość układów, do których Państwo się podłączacie, są to układy zbudowane kilkadziesiąt lat temu, bazujące na układach grawitacyjnych, gdzie średnice rur są zdecydowanie duże. W większości tych obiektów, domków jednorodzinnych, średnica rur wychodzących z kotła, kiedyś stałopalnego, wychodzi, wynosiła dwa cale. Ja przyjąłem do obliczeń, że podstawową rurą, która wychodzi nam na początku układu, jest rura o, o przekroju nominalnym D N czterdzieści, czyli półtora calowa. Później z czasem oczywiście ta rura zmniejszała się. W drugiej części układu gdzieś mamy połowę przepływu, bo część ta pierwsza przepływu została już rozprowadzona przez inne grzejniki. Spadamy na średnicę D N dwadzieścia pięć, a ostatnim elementem do grzejnika, ostatniego prowadzącego, będzie to rura o średnicy D N piętnaście. Widzicie Państwo obliczenia oporów między elementem bufor i najdalszym grzejnikiem. Pierwszy odcinek to jest rura o średnicy D N czterdzieści, czyli półtora cal, półtora cala. Przepływ na tym układzie jest przepływem całym z pompy, to jest jeden przecinek trzydzieści osiem metra sześciennego. Opór na liniowy na, takim, na takiej rurze przy tym przepływie to jest sześćdziesiąt paskali na metr bieżący. Założyłem, że długość tego odcinka to jest piętnaście metrów, czyli około siedem i pół metra zasilania, siedem i pół metra powrót. Na tym, na tej pierwszej rurze o tej średnicy uzyskamy opór na poziomie dziewięciuset paskali.
Kolejny odcinek jest zbudowany z rury D N dwadzieścia pięć, czyli calowej. Do obliczeń przyjmujemy już zmniejszony przepływ o połowę, gdyż po drodze gdzieś tam ten przepływ został już rozbity na, na wcześniejsze grzejniki, czyli przy przepływie na tej rurze zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć metra sześciennego generujemy opór sto pięćdziesiąt paskali na każdy metr bieżący rury. Przyjęliśmy w dalszym ciągu piętnaście metrów bieżących, czyli opór na układzie kolejnej rury to jest dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt paskali. Trzecia rura to już jakby rura dochodząca bezpośrednio do samego grzejnika, dlatego mamy zdecydowanie mniejszy przepływ. Przyjąłem do obliczeń, że ta instalacja złożona jest z dziesięciu grzejników, wobec tego ten przepływ podzieliłem przez, przez dziesięć. Rura najmniejsza, jedna druga cala, przepływ w przypadku osiągnięcia te, takiego przepływu na tej rurze, opór na metrze bieżącym tej rury to jest sto dziesięć paskali. Jak pomnożymy go przez dwadzieścia metrów, czyli zasilanie dziesięć, powrót dziesięć, generujemy kolejny opór na poziomie dwa tysiące dwieście paskali. Suma tych, y, oporów na tych trzech średnicach rur to jest pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt. Te są opory to są opory liniowe. Dla ła-, łatwiejszego liczenia przyjąłem zdecydowanie większą niż w praktyce później będziemy osiągali stratę na oporach miejscowych. Do tego, do tego wyniku dodałem pięćdziesiąt procent oporu na, na opory miejscowe, czyli generalnie całe, cały ruraż, kształtki i przewody generuje nam na opór na poziomie ośmiu tysięcy dwudziestu pięciu paskali. Jedyną armaturą, jaka generuje jakiś konkretny opór na tym układzie po tej stronie, to jest filtr przed pompką obiegową. Przechodzimy do obliczeń tego filtra. Na ogół przy tych pompkach jest zwykły filtr siatkowy. Szukałem w internecie informacji, jaki jest K V zwykłego filtra siatkowego wodnego. Najmniejsze K V, jakie znalazłem przy filtrze D N dwadzieścia pięć, to jest siedem przecinek siedem, największe K V trzynaście. Do obliczeń świadomie przyjąłem to najmniejsze. Najmniejszy wynik, jaki, czyli najbardziej filtr, który wygeneruje potencjalnie największy opór. Nasz opór przepływu na tym konkretnym filtrze, wracamy do wzoru V przez K V w kwadracie, czyli jeden przecinek trzydzieści osiem to jest opór na tym odcinku, gdzie jest zamontowany film, podzielić przez K V tego najsłabszego, najsłabszego filtra siatkowego siedem i siedem, daje to nam wynik zero przecinek zero trzy bara, czy trzy tysiące paskali. Jeśli do tego wyniku oporów całej instalacji razem z oporami miejscowymi do-, dodamy te, do tych ośmiu tysięcy dwudziestu pięciu paskali dodamy trzy tysiące paskali na tym filtrze przed pompą, to opory na całej instalacji będą wynosiły jedenaście tysięcy paskali. Jeśli to przeliczymy na bary, to będzie zero przecinek jedenaście bar. Jeśli przejdziemy na, na metry słupa wody dyspozycyjnego, to mamy jeden przecinek jeden metra słupa wody. Ponownie wracamy na nasz wykres pompy, nanosimy punkt pracy, czyli nasza instalacja pracuje po stronie bufora na wydatku jeden przecinek trzydzieści osiem metra sześciennego, to jest ta pionowa linia. Zaznaczamy opory instalacji jeden, około jeden przecinek jeden metra słupa wody, to jest ta kropka i rysujemy wykres faktycznych oporów instalacji w zależności od przepływu. I zobaczcie Państwo, czerwona linia nam pokazuje opory instalacji po stronie bufora.
Na tym rysunku widzimy zarówno wykres oporów naszej instalacji, jak ciśnienia dyspozycyjnego dwóch pomp. Mamy do dyspozycji pompę dwadzieścia pięć na sześćdziesiąt z silnikiem o mocy czterdzieści watów, dwadzieścia pięć na czterdzieści o mocy dwadzieścia watów. To są wykresy, wykresy pomp spadające, czy jakby pole pracy. Oczywiście im, im mniej, większy wydatek, czyli większy strumień wody, tym mamy mniejsze ciśnienie do dyspozycji. W przypadku na przykład tej pompy dwadzieścia pięć na sześćdziesiąt, przy jednym metrze sześciennym wydatku mamy do dyspozycji prawie pięć metrów słupa wody, aczkolwiek już przy dwóch metrach sześciennych mamy do dyspozycji tylko trzy metry słupa wody. I te nasze punkty pracy, jakby wy, punkty pracy instalacji określają naszą parabolę i zawsze nasza instalacja pracuje w przecięciu tych punktów. Tak? Przypa-, zupełnie przypadkowo nasz punkt pracy instalacji zbiegł się z punktem pracy pompy tej dwadzieścia pięć na sześćdziesiąt. Można powiedzieć, że ta pompa jest dobrana idealnie. Ten, ten punkt pracy, który nam wygenerował tylko i wyłącznie wykres oporów instalacji między buforem a, a, a grzejnikami, pokazuje, że nasza pompa, pompa obiegowa, która będzie ustawiona tak samo po tej stronie i po stronie pompa bufor i po stronie bufor instalacja, będzie pracowała w tym drugim przypadku bufor instalacja dokładnie w tym punkcie, czyli nasz układ będzie pracował na wydatku dwa przecinek piętnaście metra sześciennego i stąd będą te różnice, stąd będą te różnice na, na zasilaniu, na zasilaniu yy, między tym, co przychodzi z pompy, a tym, co wychodzi, wychodzi z naszej instalacji. Jeśli przenosimy nasz wykres na faktyczną naszą instalację, schemat bufora, pamiętajmy, mamy po tej stronie tą samą pompkę dwadzieścia pięć na sześćdziesiąt, po tej stronie mamy tak samo tą pompkę dwadzieścia pięć na sześćdziesiąt, obie pompki pracują na maksymalnych wydatkach. Po tej stronie ta pompka wygeneruje przepływ na poziomie jeden przecinek trzydzieści osiem metra sześciennego. Po tej stronie, gdzie jest przepływ, gdzie opory instalacji są czterokrotnie, równo czterokrotnie, prawie czterokrotnie mniejsze, wygeneruje nam przepływ dwa przecinek piętnaście metra sześciennego. Zobaczcie Państwo, ta woda, która będzie musiała być z dołu pociągnięta, to będzie strumień przepływu około zero przecinek siedemdziesiąt siedem metra sześciennego na godzinę. Ten strumień po zmieszaniu wygeneruje nam temperaturę około czterdzieści sześć i pół stopnia. Dlatego mam, będziemy mieli tą różnicę temperatur i to jest faktycznie przyczyna, a nie jakieś zawirowania, zawirowania w zbiorniku, które jedna z osób jakby sugerowała, że to może być przyczyną. Te zawirowania to mogą powodować mniej niż zero przecinek pięć stopnia różnica temperatur, a nie na poziomie trzech czy czterech stopni. A co by było, gdyby w układzie po stronie bufor instalacja grzewcza, czyli grzejnikowa, byłaby mniejsza pompa dwadzieścia pięć na czterdzieści, to zobaczcie, punkt, dokładnie punkt pracy tego układu to by był ten punkt, to byśmy osiągnęli wydatek na tej pompie mniejszej dwadzieścia pięć na czterdzieści, na czterdzieści jeden przecinek sześćdziesiąt pięć metra sześciennego, to w dalszym ciągu byłby większy wydatek niż, niż na tej większej pompie na układzie po stronie bufor pompa ciepła.
Mamy drugą wersję z mniejszą pompą po tej stronie, po stronie pompy ciepła w dalszym ciągu mamy pompkę dwadzieścia pięć na sześćdziesiąt, po stronie instalacji mamy zdecydowanie mniejszą pompę, nawet dwukrot-, z dwukrotnie mniejszym silnikiem, pompkę dwadzieścia pięć na czterdzieści. Zobaczcie Państwo, po tej stronie wygeneruje się dokładnie ten przepływ jeden przecinek sześćdziesiąt pięć metra sześciennego. Wobec tego do tego zapewnienia jakby tego przepływu będzie podciągana z dołu woda na poziomie zero przecinek dwadzieścia siedem metra sześciennego na godzinę. Po zmieszaniu tych dwóch strumieniów zero przecinek dwadzieścia siedem metra na godzinę o temperaturze czterdziestu stopni, jeden przecinek trzydzieści osiem o temperaturze pięćdziesięciu stopni. Temperatura już idąca na nasz układ to będzie około czterdziestu dziewięciu stopni. Jak widzicie Państwo, to zawsze różnica strumieni decyduje o tym, czy, czy mamy różnicę temperatur po tej i po tej stronie, a nie budowa czy wielkość zbiornika buforowego. W komentarzach padł taki zarzut, że powiedziałem, że zwiększenie powierzchni grzejników nie wpłynie na poprawę mocy pompy. Drodzy Państwo, ja powiedziałem dokładnie tak. Powiedziałem, że zwiększenie powierzchni grzejników jedynie wpłynie na zwiększenie współczynnika C O P i sprawności pompy. Ktoś powiedział, że jak to przecież większa pompa, znaczy ta sama pompa pracująca na niższych parametrach zasilania osiągnie zdecydowaną większą moc cieplną. Zobaczcie Państwo, za chwilę zobaczycie kilka kart najbardziej popularnych pomp, gdzie pokazuję Państwu temperaturę powietrzno, powietrza zewnętrznego minus piętnaście i temperaturę zasilania pięćdziesiąt stopni. Schodzimy z temperaturą zasilania do czterdziestu stopni. To zobaczycie Państwo na tych kartach, że moc tych pomp ciepła zwiększa się w nieznacznym stopniu w granicach od zero przecinek jeden do maksymalnie zero przecinek trzy kilowata, czyli w dalszym ciągu nasza pompa pracująca zdecydowanie sprawniej nie jest w stanie zagrzać budynku, który na przykład potrzebuje w danej chwili dwa kilowatogodziny mocy więcej. To teraz, drodzy Państwo, odniosę się do jednego z zarzutów, że negowałem, że danie do pompy inwertorowej większego bufora o pojemności tysiąc litrów spowoduje wyeliminowanie problemu, że przy skrajnych niskich temperaturach budynek jest niedogrzany w momencie, jak przygotowujemy ciepłą wodę użytkową. Autor tego pomysłu wysuwa tezę, że pompa ciepła w momencie, jak będzie grzała zasobnik ciepłej wody przez około godzinę, nie będzie ładowała zbiornika buforowego i zapas ciepła w tym zbiorniku buforowym zostanie przekazany do instalacji grzejnikowej. Cytując moją mamę, pan wie, że biją dzwony, ale nie wie, w którym kościele. Pomysł taki, że pompa ciepła, która ma nadmiar mocy w południe czy w dzień, gdzie na dworze mamy temperaturę plus dziesięć stopni i mogłaby zgromadzić ciepło w zbiorniku buforowym i później wykorzystać to ciepło przy temperaturze minus dwudziestu, kiedy jej będzie brakowało ciepła, dotyczy tylko i wyłącznie pomp typu on-off. Wyobraźcie Państwo sobie sytuację. Pompa typu on-off pracuje zawsze na dziewięć kilowatów.
I teraz tak, nasza, nasz dom przy temperaturze zewnętrznej minus dziesięć stopni potrzebuje sześć i siedem kilowata. Pompa ciepła o mocy dziewięć kilowatów, sześć i siedem kilowata wysyła w instalację, w instalację grzejnikową, a pozostałe dwa i trzy kilowata zaczyna być gromadzone w zbiorniku buforowym, zbiorniku buforowym i woda przepływająca na dół zaczyna podgrzewać cały zład masy zbiornika buforowego. Czyli zaczniemy, jak to ten proces będzie trwał kilka godzin, to ten zbiornik o pojemności tysiąca litrów wypełni się w większości wodą o temperaturze pięćdziesięciu stopni. W momencie jak nasza pompa ciepła przełączy się na grzanie zasobnika ciepłej wody, te pięćdziesiąt stopni o pojemności prawie tysiąca litrów zostanie przekazane do instalacji. Tylko sedno w tym jest takie, że my mamy, jak opisuje autor tego pomysłu, my nie mamy pompy typu on-off, tylko pompę inwerterową. Pamiętajmy, że pompa ciepła inwerterowa zawsze dostosowuje swoją moc cieplną do tego, co potrzebuje budynek. Chyba że jej minimalna moc jest za duża w stosunku do zapotrzebowania, ale to może być w przypadku temperatur zewnętrznych plus siedem, plus dziesięć. To nasza pompa ciepła przy temperaturze minus dziesięć stopni zmoduluje w swoim zakresie pracy do sześciu przecinek siedmiu kilowata, tyle ile potrzebuje nasza instalacja. I nie będzie gromadziła na siłę zapasu ciepłej wody w tym zbiorniku, bo ona nie ma pojęcia, że za kilka godzin przyjdzie temperatura minus dwadzieścia i będzie potrzeb-, musiała pracować z wytężoną pracą. Ona tego ciepła w tym zbiorniku nie zgromadzi. Ona będzie produkowała tyle, ile w tym momencie ta instalacja odbiera. Jedynym, Jedynym elementem, który może nas w takiej sytuacji ratować, byłaby grzałka w zbiorniku buforowym. Zwiększanie bufora o kolejną wielkość z dwustu, trzystu, czterystu na nawet na tysiąc litrów nam nic nie da w przypadku pompy inwerterowej. Pompa inwerterowa zawsze nie zna prognozy pogody na wieczór, zawsze dostosowuje swoją moc do temperatury, do, do mocy, którą potrzebuje w danym momencie budynek. W skrajnych sytuacjach pompa ciepła pracuje z maksymalną mocą i cała moc, która jest produkowana przez pompę, jest przekazywana do górnej części zbiornika i z górnej części zbiornika jest przygotowywana do instalacji. Jeśli by po kilku godzinach temperatura na zewnątrz wzrosła z minus dwudziestu do minus dziesięciu, to pompa ciepła nie zacznie, jej automatyka nie zacznie gromadzić tutaj ciepła, ona po prostu zmoduluje z mocą do temperat-, do mocy, którą w tym momencie potrzebuje nasz budynek. Żadna pompa ciepła nie zna prognozy pogody na dzisiejszy czy jutrzejszy wieczór. Jedyną pompą, która mogłaby w tym układzie coś zdziałać, to by była pompa on-off, która by w momencie temperatury minus dziesięć stopni podgrzewała, podgrzewała w ten sposób kolejne partie, kolejne partie zbiornika buforowego.
Widzicie Państwo, na zwykłą logikę komuś mogło to działać, ale jeśli posiadamy szczegółową wiedzę odnośnie układów hydraulicznych i automatyki, to już myślę, że nikt nie ma wątpliwości, czy ten układ z większym buforem na pompie inwertorowej cokolwiek nam w tym temacie pomoże. Morał z tego odcinka jest taki, że nie można znać się na wszystkim. Ja znam się na branży grzewczej i pomp ciepła. To, że kilka razy leciałem samolotem, nie upoważnia mnie do wchodzenia w dyskusję z konstruktorami samolotów. To tyle na dziś, ale mam dla Państwa dobrą informację. Wyemitujemy kolejny odcinek. Ostatnio obiecałem Państwu, że powiem Wam, co zrobić, jeśli Wasza pompa ciepła przy skrajnie niskich temperaturach nie jest w stanie dogrzać budynku. Oglądajcie go.